Na scenie doborowa obsada, bogata scenografia, żywiołowe dialogi i śmieszne sytuacje. Nic więc dziwnego, że sala pękała w szwach. Na spektakl w Centrum Kultury Muza przyszło prawie czterystu gości. Wśród nich tacy, którzy bardzo cenią zarówno warszawski Teatr Kamienica, jak i sceniczne komedie.
Sprawia wrażenie sympatycznej, zabawnej.
Tak poradziła nam koleżanka, że jest bardzo fajny i dlatego wybraliśmy.
My chodzimy na, praktycznie na wszystkie teatry, bo bardzo lubimy tego typu rozrywki.
Emilian Kamiński, który jest zarówno reżyserem i aktorem ZUS-u, sam przyznaje otwarcie, że praca nad sztuką przebiegała nad wyraz spontanicznie.
Do ostatnich prób nie bardzo wiedziałem, co ja tam mam zagrać. Tam coś, coś grałem, ale nie bardzo wiedziałem co. Potem jak już wiedziałem, że termin premiery się zbliża, troszeczkę się skupiłem nad sobą, ale <laughs> mi się wydaje, że moja rola jeszcze mogłaby być lepiej zagrana.
Zalotny Uśmiech Słonia jest jedną z wielu propozycji tegorocznej jesieni teatralnej w Centrum Kultury Muza. W skali roku jest to kilkanaście przedstawień i koncertów, które z pewnością trafiają w gusta najbardziej wyrafinowanych koneserów sztuki.